Możecie rysować dowolnie postacie w waszych komiksach, natomiast niesamowicie istotne będzie to, żebyście w świadomy sposób posługiwali się czymś, co nazywa się językiem ciała. Czyli tak wyginali te postacie, dodawali im takie różne gesty, które sprawią, że to, co one przeżywają, to jak się zachowują, będzie rzeczywiście wiarygodne. Pokażę wam to na kilku przykładach. Użyję tutaj kilku sylwetek, dzięki którym będziecie mogli zobaczyć, o co dokładnie z tym różnicowaniem chodzi. Pierwsza osoba będzie na kogoś zła. Od czego zacznę? Wprowadzę tutaj tors. Tors będzie lekko przechylony, bo głowa też będzie jakby obniżona, lekko schowana. Tak, tutaj mamy zarys oczu. Osoba jest na kogoś zła. Co ona robi? To, co zazwyczaj, kiedy człowiek jest zły, bierze się pod boki, ramiona lądują na, na, na tutaj z boku na wysokości bioder, no i staje w lekkim rozkroku. Tak? Nogi są szerzej rozstawione niż zazwyczaj. Musimy wyraźnie zobaczyć, że ta osoba stabilnie stoi. Tak więc mamy pierwszy przykład emocji wyrażonej językiem ciała. Kolejny przykład. Ktoś tutaj będzie bardzo szczęśliwy. Tak szczęśliwy, że aż podskoczy. Ciało się wygina. Jedna z rąk ktoś tutaj będzie bardzo poważny i no powiedzmy dumny.
Do góry.
Dumna osoba inaczej się zachowa niż w tym przypadku, aczkolwiek coś może być e, podobnego. Przechylmy tą osobę, pokażmy ją troszeczkę z boku. Będziemy też patrzeć na nią od dołu. To w zależności od tego, co ta postać będzie przeżywała, co czuje, jak się zachowa, powinna odpowiednio się powyginać, odpowiednie gesty wykonać swoimi kończynami.
Za nam trochę.
Dopiero dzięki temu będziemy w stanie Wam uwierzyć, że ta postać rzeczywiście przeżyła to, co powinna w opowieści przeżywać.